Kamil. Jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim jest KONDRACKI Krzysztof, Hetman Białystok. Sędzia ringowy tego pojedynku, pan Ariel Środa, Małopolski Okręgowy Związek Bokserski, sędzia klasy związkowej. Niedawno tę nominację uzyskał.
Ring wolny, starcie pierwsze.
Również sędzia, który ma karierę zawodniczą w boksie. Bardzo dobre wyniki osiągał w klasie wiekowej junior, młodzieżowiec. Jeden naprawdę z wyróżniających się sędziów młodego pokolenia. Już ubrany według nowych zasad i regulaminów AIBY, czyli po prostu AIBA, chcąc troszeczkę jakby rozruszać boks amatorski, wprowadza wiele innowacji względem... Proszę. Halo. Dzień dobry. Kończąc myśl, tutaj powiedzmy w tematyce AIBY, już mieliśmy w zeszłym roku i w tym roku rozgrywki coś w formie boksu zawodowego. Zawodnicy boksowali bez kasków i tam punktacje były, powiedzmy, tak jak w boksie zawodowym, 10-punktowe, 5 rund po 3 minuty. No i trzeba przyznać, że bardzo udanie wypadł właśnie tego typu boks w rozgrywkach.
I również do tego właśnie tutaj również przystosowało się grono sędziowskie, gdzie wprowadzono regulaminowe, powiedzmy, czarne spodnie, czarne obuwie. I również będzie kontynuowana sprawy startu na Igrzyskach Olimpijskich. Amatorzy mogą po prostu toczyć oczywiście pod nadzorem AIBY walki zawodowe, nawet do Mistrzostwa Świata, ale po prostu, tak jak mówię, pod nadzorem AIBY i to im nie będzie przeszkadzało w starcie w Igrzyskach Olimpijskich. No myślę, jest to bardzo dobry krok ze strony Światowej Federacji Boksu, bo można powiedzieć, że właśnie ta organizacja troszkę odprawiła boks, powiedzmy, do takiego głębokiego odwrotu z racji wprowadzenia między innymi kasków, wprowadzenia właśnie między innymi tych punktacji na komputery i to wszystko, powiedzmy, spowodowało naprawdę w tej chwili minimalne zainteresowanie kibiców boksem amatorskim. Podczas światowych imprez Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich, Mistrzostw Kontynentu naprawdę nie widać kibiców na salach, na halach w czasie zawodów amatorskich. Myślę, że ten kierunek tutaj naprawdę no, wróci boks amatorski na po prostu duże zainteresowania i emocje. A na ringu w Gliwicach wyrównany pojedynek pomiędzy Kamilem Jankowskim z Gardy Gierałtowice i Krzysztofem Kondrackim z klubu Hetman Białystok. Jankowski to jeden, prawda, z wielu startujących się w Grand Prix zawodników, którzy naprawdę bardzo kochają, lubią boks, jak również Kondracki, ale tutaj powiedzmy takim zawodnikiem, który prezentuje lepsze przygotowanie do tego pojedynku jest na pewno Kondracki, piękny, prawidłowo wyprowadzany lewy prosty i do tego dokładka prawym prostym i kolejny prawy prosty. To wszystko znamionuje, powiedzmy, prawidłowe szkolenie zawodnika. Jankowski tutaj no, musi, powiedzmy, rzucić na szale wszystkie swoje umiejętności i w tej drugiej starciu już no, jest zawodnikiem po prostu rzadziej trafiającym swojego przeciwnika. Klub Garda Gierałtowice to naprawdę bardzo młody klub. Prowadzą szkolenie bardzo młodzi ludzie, niemniej jednak również żyjący swoim tematem i swoimi zawodnikami, znajdują gorących i hojnych sponsorów, myślę, startują w każdej imprezie, a to znamionuje, że po prostu finanse są na wyjazdy i na szkolenie trenerów. To świadczy po prostu o dużym zainteresowaniu. Tak, prawidłowa interwencja sędziego, troszeczkę za niski cios Kondrackiego. Koniec drugiego starcia, w którym KONDRACKI był zawodnikiem dyktującym warunki i po dwóch rundach przewagę punktową na pewno posiada.
Ring wolny. Starcie trzecie.
I za moment rozpocznie się trzecie starcie tego pojedynku. Starcie na pewno decydujące. KONDRACKI potwierdza, powiedzmy, swoje możliwości z początkiem trzeciego starcia. Ładny, szybki, lewy prosty, 2, 3 te lewe proste i wtedy wchodzi prawa sama, można powiedzieć. Bardzo ładna kontra Kondrackiego. Również ciosy sierpowe, które KONDRACKI wyprowadza, są widać ciosami wytrenowanymi, czyściutko trafiające wypchaną częścią rękawicy swojego rywala.
No myślę, Jankowski tutaj jest jeszcze zbyt słabo przygotowanym zawodnikiem do tego pojedynku, gdzie KONDRACKI już powiedzmy, no można powiedzieć bezkarnie obija swojego przeciwnika. Jest to ostatni pojedynek w kategorii wagowej 69 kg. Walka numer 8, to już kategoria 75 kg będzie. A w ringu dalej piękne techniczne akcje Kondrackiego. Poprzez lewy prosty są zadawane bardzo celne również prawe proste. Również. No teraz Jankowski troszeczkę tutaj ukarał swojego przeciwnika prawym prostym. KONDRACKI się już troszeczkę zbyt pewnie chyba poczuł, a Jankowski bardzo ładnie prawym prostym skontrował rozpędzonego rywala. Niemniej jednak był to cios na tyle słaby, że można powiedzieć żadnej krzywdy Kondrackiemu nie zrobił. Koniec pojedynku
Szanowni proszę Państwa, siódmy pojedynek w kategorii wagowej 69 kg.
i za moment oficjalny werdykt sędziowski.
Zaczynamy za chwilę kategorię wyższą 75 kg i w pierwszej walce, a ósmej dzisiejszego dnia zmierzą się zawodnik klubu PKP Poznań Przemysław Zieliński w narożniku czerwonym, a w niebieskim pięściarz Hetmana Białystok Michał Gnoza. Ten pojedynek w ringu sędziować będzie Piotr Topolewski. Punktować będą Zbigniew Zagrodnik, Adam Pawełek i Ariel Środa. Sędziami czasu będą panowie Mieczysław Suchopała oraz Andrzej Matys.
Michał, oni boksowali w Pile razem, nie?
Tak, no, rewanż.
Rewanż.
Wtedy nas oszukali, mi się wydaje. Ale zobaczymy.
Powiem ci szczerze, że no...
W kategorii wagowej 69 kg jednogłośnie na punkty zwycięża Krzysztof KONDRACKI, Hetman Białystok.